Siemaneczko wszystkim, z tej strony Cybro. D- długo trochę nie nagrywałem Brawla, ale w końcu postanowiłem, że trzeba coś nagrać. Em, I y, trzeba nagrać, bo dzisiaj jest taka okazja, że po prostu już po tej rundzie, którą dzisiaj sobie zagramy na rozgrzeweczkę, na mm, mm, solo może, no to już dropie, dropniemy. Już wam pokazuję Broka. No i po prostu, no, no i po prostu zagram jakieś tam parę rund solo, bo potem wytestujemy sobie mm, Broka i oczywiście piszcie w komentarzach, em, jak wam się gra Brokiem. Oczy-, i mm, oczywiście ten, zostawcie łapkę, subskrypcję oraz dzwoneczek. Mm. No i oczywiście y, my już sobie startujemy z grą, może weźmiemy mm, Poco, którego niedawno też odblokowałem z Big Boxa. E, oczywiście mm, jakby co, to jak będą leciutkie lagi, to proszę się nie przejmować, dlatego, bo mm, no ostatnio trochę słabiej mi internet chodzi, ale nie najgorzej. Dobra, tutaj już pierwszy Power Cubes nasz. Co prawda trochę późno go znalazłem, bo zostało już tylko siedem osób na mapie. Dobra. Tutaj już mamy Colta. Lepiej do niego <clears throat> nie podskakiwać, bo jest snajperem, więc nas zdejmie. Ale do Poco, do Poco nawet też ma dobry zasięg. Dobra. Tutaj już nas dojechali chyba. Albo nie, nie dojechali. Skryję się w krzakach na chwilę. No i mamy kampera Bula oraz mamy leczenie się. Ale on nas dojedzie raczej. Albo nie, odpuścił, odpuścił. Czyżby jeszcze chciał się tłuc? Mm. Dobra, już wiemy, z kim walczymy. Oczywiście wiecie, że to przegram. No i nawet ulta nie zdążyłem użyć się. Chciałem wyleczyć w ostatnim momencie. Osiem puszek, oczywiście. Wielkie. Teraz mamy tutaj wielką okazję, kiedy ja trafiam Broka i oraz go testuję. Dlatego muszę wam powiedzieć, że bardzo lubię ten ekran, kiedy dropię postać. No i już w końcu mam tego Broka, tysiąc trzy puszki. No i po prostu nowy zadymiarz, testujemy sobie Broka.
Z tego, co mi koledzy mówią, o, też Zelero A X P, który ma też swój kanał, oraz Filip sto dwanaście, też możecie wpaść na ich kanały. To, to oni mi mówią, że jest to snajper. Ja sobie wytestuję teraz go, zobaczę, jak mi się nim gra. Tak dwie rundy. Okej. Zasięg ma taki jak Colt. Zadaje tysiąc sto damage'a. Jak walnę trochę dalej, to zadaje tysiąc sto, na blisko zadaje też tysiąc sto. Dlatego jest to taki trochę snajper. Mogę się oczywiście mylić i może to być mm, snajper prawdziwy. Ja uważam, że to jest trochę snajper. Oczywiście możecie napisać w komentarzach, co sądzicie. Może, może że to nie jest w ogóle snajper. Chociaż w to już bym chyba nie uwierzył. Oj, chyba zaraz będę miał laga. Coś tak przeczuwam. O, to tam, tam widzę działko, które jest już na wykończeniu przez tego Dynamajka. Dobra, leci na nas. Nie oddam ci tego Power Cubesa. Dobra, widzę mityka. Tary to raczej się tu nie boję, bardziej mnie wkurza ten Dynamike. Mm. Dobra, wy się tam pobiliście, moja okazja. Pozostało trzech zadymiarzy. Tak, dam radę, dam radę, dam radę. Jest, leży, leży. Dobra. Nawet muszę wam powiedzieć, fajnie mi nim się gra. Mm, tutaj, z tego co wiem, mam szarżę rakiet, ale dojechała mnie <clears throat> ten, jak ona była Rosa. E, dlatego teraz może, no, mm, e, jeszcze jedną rundę i kończymy odcinek. <clears throat> Oczywiście chcę wam powiedzieć, <clears throat> że trafiłem e, Broka. Broka to znaczy, przepraszam, założyłem sobie prywatny serwer, z którym też będę nagrywał odcinki. Myślę, że może chociaż trochę na pewno będzie tych osób, którzy, którzy polubią ten serwer. A my teraz sobie właśnie zagramy tą kolejną rundę. Ja po prostu postanowiłem, tak nie chciałem dzisiaj nagrywać odcinka. No ale po prostu, no po prostu jestem blisko Broka, postanowiłem, że trzeba to nagrać, jak sobie go testuję. Ale na razie muszę wam powiedzieć, że świetnie, świetnie się nim gra.
Będę starał się w niego inwestować, ale tutaj już nam Rosa ten zabrała chamsko Power Cubesa, bo był mój. No ale w sumie można. Dobra, nie, ona mnie teraz tak kurde ciągle jedzie, nie? Nie, dobra, to <clears throat> teraz trzeba ten, w tej sytuacji trochę uciekać. Chyba że jeszcze zdążę tego Power Cubesa tak ledwo, ledwo, ledwo. Dobra, mam. <clears throat> Mam nadzieję, że z tą Rosą nie będę miał showdown dwa na jeden versus jeden. Mm. Dobra, czy ta Rosa jest tutaj? Nie, chyba. Dobra. Mm. Nie ma już chyba Power Cubesów na mapie. O, widzę tam Broka. Mm. Mam cię, mam cię, mam cię. Rico jeszcze tutaj wyskakuje. Nie. Aj, było blisko. Mm. Dobra. No i muszę wam powiedzieć, że jest to naprawdę fajna postać. Fajnie się nim gra. Jest przyjemny, łatwy dla mnie mm, do obsługi w ogóle. No i tak, tak, mm, tak oto wam opowiedziałam, y, jak się nim gra. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Piszcie w komentarzach oczywiście, czy chcecie takich jeszcze więcej odcinków, gdzie testuję postacie. No i ja się z wami żegnam. Cześć, pa, trzymajcie się.